Gryzunia i lodowiec, czyli dalsza część przygód małej marmotki. Rozdział trzeci.
Padaka! Sapnęła gryzunia po raz nie wiadomo już który. Królicza noga i, i sroczy ogon! Rozżalona marmotka kopnęła leżący na ziemi kamyk. Słońce chyliło się ku zachodowi, a ona nadal wlokła się łapa za łapą wzdłuż rwącego nurtu rzeki. Przekroczenie rzeki Tiny w zaplanowanym przez marmotkę miejscu okazało się absolutnie niemożliwe. Śnieg topniał wysoko w górach i rzeka po prostu przelewała się przez brzegi. Z bobrowych tam pozostało tylko kilka patyków. Nie było mowy o przejściu suchą łapą, o przejściu w ogóle. Gryzunia nie miała czasu czekać ani na naprawy, ani na opadnięcie poziomu wody. Chcąc, nie chcąc, ruszyła w las. No cóż, skoro już tu jestem, pomyślała, to równie dobrze mogę przecież odwiedzić Wincentego. Może on będzie miał jakiś pomysł. Nogi same poprowadziły ją znajomą ścieżką w stronę borsuczej jamy. Radość z ponownego spotkania była ogromna. Owszem, może i Wincent krępował się nieco, kiedy gryzunia rzuciła mu się na szyję, pogwizdując radośnie. Może i bąkał coś tam o braku korespondencji, o tym, że długo szczekał, a raczej czekał i się doczekał. Wpadła mu w słowo marmotka. A co ty na to, żeby przed nocą wybrać się na kolację na poziomki? Widziałam już parę po drodze. Tradycja to tradycja, zgodził się Wincent, starając się nie dać po sobie poznać, jak bardzo cieszył go widok przyjaciółki. Urządzili konkurs. Kto pierwszy znajdzie poziomisko, ten wygrywa. Może i borsuk węch miał całkiem dobry, ale w poszukiwaniu owoców leśnych gryzunia nie miała sobie równych. Po zaledwie kilku minutach las rozdarł gwizd zwycięstwa. W chwilę później oba zwierzaki buszowały po zaroślach z pyszczkami umorusanymi czerwonym sokiem. Kiedy porządnie podjedli, gryzunia klapnęła na kępkę mchu i opowiedziała Wincentemu o swoich zmartwieniach.
A w jakim stanie jest jej futro? Zapytał borsuk, oblizując łapy z resztek poziomkowego soku. Mamy? Nie najlepszym. Miejscami zupełnie wyłysiała. To pewnie egzema. Wincent pokiwał głową z miną znawcy. E, egze co? Egzema. To reakcja na niezdrową dietę, wytłumaczył. Ale mama odżywia się doskonale, sama o to dbam, fuknęła Gryzunia. Albo raczej odżywiała się. Od zeszłego lata zupełnie straciła apetyt, dorzuciła markotniejąc. A czy przypadkiem mama nie zjadła czegoś, jakby to powiedzieć? Wincent starał się nie urazić Gryzuni. Czegoś niestosowanego. Niestrawnego? Ech, nie chodzi mi o coś właściwie niewłasnego. A, o, o coś niewłaściwego. O coś, czego świstaki nie powinny jeść. Jak dżdżownice? Gryzunia nadal nie rozumiała. Jak coś, co przynoszą ludzie. Wybuchnął Wincent. Ach, ludzie, no jasne. Gryzunia pacnęła się łapką w głowę. W zeszłym roku było ich u nas zatrzęsienie. Pachnieli cukrem na kilometr. Zaśmiała się. Mama przepada za słodyczami, a ja jestem doskonała w wyszukiwaniu kolorowych sreberek, żeby mogła je lizać wieczorem. Chociaż osobiście wolę słone paluszki. Rozmarzyła się marmotka. Słone paluszki? Wykrzyknął Wincent. Cukier? I ty się dziwisz, że wy chorujecie? Gryzunia spuściła oczy. Przez długą chwilę bardzo uważnie wyskrobywała zza pazurków ziemię i resztki owoców. No tak. Rzeczywiście zjadłyśmy to albo owo, albo może nawet i to, i owo. Wincentowi zrobiło się głupio. Sam też bywał łakomy. Wstał i zaczął chodzić wzdłuż i wszerz polanki i wnet wydeptał wśród krzaczków ścieżkę. Czy ty przynajmniej wiesz, jak ten cały złocieniec alpejski wygląda? Zapytał, zamiatając ogonem własne ślady. Taki żółto-biały. Żółto-biały? Zdajesz sobie sprawę, ile jest żółto-białych kwiatów w okolicy?
Nie pomyślałam o tym. Wincent zmarszczył brwi. Jak my w ogóle mamy go znaleźć? Mamy? My? Och, Wincencie, czy chcesz powiedzieć, że pójdziesz ze mną na lodowiec? No jasne, że pójdę, fuknął borsuk. Przecież ty nawet nie masz pojęcia, jak wygląda zioło, którego szukasz. Eee, myślę, że na lodowcu nie rośnie zbyt wiele ziół. I jak zobaczę, to na pewno rozpoznam, że to jest właśnie złocieniec. Y, ale, ale, dodała Gryzunia prędko, widząc markotniejącą minę Wincenta, ale dużo raźniej będzie mi iść razem z tobą. Nie mogę wyobrazić sobie przyjemniejszego towarzystwa. Borsuk chrząknął. Podrapał się za uchem, rozprowadzając po futrze nieco czerwono-złotej poziomki, w którą właśnie wdepnął. No cóż, takie trwające całą zimę zatrucie może wykończyć nawet najsilniejsze stworzenie. Gryzunia na te słowa poczuła, jak znajoma gula z ostrego chyba rozmarynu drapie ją w gardle. Oj, lepiej przestanę już kłapać pyskiem. Borsuk spojrzał na przyjaciółkę z niepokojem. Wracajmy się spakować. Ale co z rzeką? Zdołała wydusić z siebie Gryzunia. Skoro nie możemy przejść górą, będziemy musieli przedrzeć się dołem. Nieco dalej na zachód, niedaleko Wilczego Jaru jest tunel. Pamiętam go doskonale. Tunel przebiega dokładnie pod rzeką. Wyprawa nieco się przedłuży, bo będziemy musieli przez jakiś czas zboczyć ze szlaku. Ale przynajmniej bezpiecznie dostaniemy się na drugi brzeg. Marmotce nie podobało się ruszanie na zachód. Powinna iść na północ, prosto w stronę wysokich gór. Nie miała jednak lepszego pomysłu na przekroczenie rzeki. Zgodziła się więc pod warunkiem, że w drogę wyruszą jeszcze przed świtem.